Wybacz, królu, temat ważki, pilną wieść dla ciebie mamy.
Nasz król zawsze zatroskany, nie ma czasu na igraszki.
O co chodzi? Mów, że zaraz pilnych zajęć mamy wiele.
Mędrców trzech przybyło z dala, głosząc śmiało, że ich celem znalezienie prawdziwego, w tych dniach tu narodzonego, króla rodu żydowskiego.
Niebezpieczne są to słowa, iskra bunt wywołać może.
Boleć mnie zaczyna głowa, niechaj lekarz mi pomoże.
Racz wysłuchać wpierw kapłana.
Królu, rzecz ta jest nam znana. Jak pisał prorok Micheasz, w Betlejem zrodzi się Mesjasz. Że to w niewielkim tym mieście zrodzi się dziecię królewskie, które aż po krańce ziemi Izraela zakorzeni. Toż to spisek! Drżyj, mój panie!
Chcą pozbawić mnie korony? Nie tak prędko się dostanie. Niech drży nowonarodzony. Płakać będą wkrótce matki, nie pożyją długo dziadki.
Mędrców trzeba dać wybadać, chytrą przyjąć retorykę.
A tymczasem nie przeszkadzać. Dziś chcę wina i muzykę.
Ktoś nadjeżdża, wyjdźmy do...
Straże baczność!
Niechaj...
Prezentuj broń!
Niechaj mina was nie zdradza.
Ach, cóż mędrców tu sprowadza?
Całe życie szukam Jego, Boga, Króla Żydowskiego.
Spiesz więc zatem do Betlejem, bo tam zgodnie z księgi zwojem narodził się nam Zbawiciel, tego świata Odkupiciel. Ja niezwłocznie też za wami ku niemu ruszam z pokłonami.
Całe życie szukam Jego, Boga, Króla Żydowskiego.
Spiesz więc zatem do Betlejem, bo tam zgodnie z księgi zwojem narodził się nam Zbawiciel, tego świata Odkupiciel. Ja niezwłocznie też za wami ku niemu ruszam z pokłonami.
Całe życie szukam Jego, Boga, Króla Żydowskiego.
Spiesz więc zatem do Betlejem, bo tam zgodnie z księgi zwojem narodził się nam Zbawiciel, tego świata Odkupiciel. Ja niezwłocznie też za wami ku niemu ruszam z pokłonami.